Witam Państwa. Czy słyszeli już Państwo o portalu porady kropka be? To jest stosunkowo nowa platforma uruchomiona w Belgii, która ma służyć Polonii w rozwiązywaniu ich codziennych problemów. Poprzez porady kropka be możecie Państwo zgłaszać się do specjalistów ze swoimi problemami dotyczącymi codziennych spraw, które doświadczacie w Belgii. Nasze specjalizacje to między innymi ubezpieczenia społeczne, czyli wszystkie aspekty związane z prowadzeniem chociażby działalności gospodarczej, opłacaniem składek na ubezpieczenie społeczne, problemy związane z zaległościami z tytułu ubezpieczenia społecznego, czy na przykład, e, rozkładanie długów na raty. Kolejna nasza specjalność to ubezpieczenia zdrowotne. Czyli przyjeżdżacie Państwo do Belgii, nie macie Państwo wykupionego ubezpieczenia zdrowotnego. Tutaj w Belgii jest inaczej niż w Polsce i każdy z nas sam musi wybrać sobie kasę ubezpieczeń zdrowotnych. Jeżeli Państwo nie wiecie, jaką kasę wybrać, czy w jaki sposób to zrobić, my też możemy w tym Państwu pomóc. Możemy też Państwu opowiedzieć, jakie są pakiety ubezpieczeniowe, jeśli chodzi o ubezpieczenie zdrowotne w Belgii. Możemy Państwu pomóc zamówić kartę europejską, wyjeżdżając na przykład na wakacje do Polski. Możemy pomóc również w przypadku, kiedy macie Państwo niezdolność do pracy, macie problemy z wypełnieniem dokumentów. Kolejną naszą specjalizacją są ubezpieczenia od kosztów pochówku, które mają na celu zabezpieczenie rodziny na wypadek śmierci danej osoby. Jak funkcjonuje nasz portal? Wystarczy uruchomić przeglądarkę internetową i wpisać adres porady kropka be. Link znajdziecie Państwo w opisie filmu. Pod każdą dziedziną prezentujemy porady, które powstały na bazie już zgłoszonych do nas problemów. Może się więc okazać, że czytając którąś z porad, która jest opublikowana na naszym portalu, znajdą Państwo już coś, co może Państwu pomóc. Jeśli nie, przy każdej dziedzinie jest formularz kontaktowy, który można wypełnić, przekazując nam informację, gdzie macie, mają Państwo problem. My wówczas w miarę możliwości skontaktujemy się z Państwem i udzielimy Państwu telefonicznej odpowiedzi. Jeżeli problem będzie wielokrotnie pojawiał się, zrobimy z tego poradę, która będzie służyć również innym członkom naszej społeczności. Zapraszam zatem na portal porady kropka be. Czy to po informacje, które już mogą być użyteczne, czy też w celu zgłoszenia problemu, który Państwo mają, a my postaramy się pomóc Państwu to powyjaśniać. Dziękuję bardzo.